Dzisiaj gramy z Szoperkiem w Brainrot.
Yy, I otwieramy Lucky Bloczki.
Dzisiaj widzowie od Szoperka.
Dro... Ostatnim razem na, yy, na evencie dropnął nam ten piękny Las Puki Grande.
To jest moje drugie konto.
Yy, I to jest mikserka drugie konto. I dzisiaj na, ewe- na evencie dropnął nam tam ten yy,
Nuklearo.
Nuclear Dinosaura. Daje piętnaście milionów, niestety tylko.
A, i dzisiaj całą bazę Lucky Bloków.
I otwieramy dzisiaj całą bazę Lucky Bloków i to nawet więcej niż całą, więc otwieraj. Dobra, dawaj no. Otwieraj pierwszy.
Dobra.
Dawaj, stary, pierwszego yy, Los Lucky. Dawaj, Los Lucky. Tu!
Los Tortus.
Los Tortus za pierwszym razem, to git, stary. Musimy odnowić naszą kolekcję.
No bo trochę
Dawaj, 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 otwieraj, otwieraj, otwieraj.
otworzyłem.
Otworzyłeś? Nie otworzyłeś.
Otworzyłem, czekaj. O.
Dobra, dawaj no. Wydaje mi się, że dropnie Los Kombi.
Zamykam oczy.
Los Tortus!
I Galaksik!
Galaxy! To git. To git, stary, mega git.
Oho.
Nie, ja teraz się... Będzie gówno, będzie gówno jak nic.
Będzie gówno jak nic z tego.
Mm, limonetka.
No.
Dawaj, Los Ludzkie Blocks.
Mi to wszystko widzowie oprócz Los Tortus i takich giga, giga mocnych nie rozdajemy. Roz, rozdajemy.
Los Tortus, e, akurat... O, ty ładne to. To, to takie coś by chłopie...
Ej, no tak.
Chłopie, przecież sami by mógł coś takiego zrobić. Los Orca...
Los Localitas.
Litos. Gówno. Czekaj. Co? Okej. Czekaj, stary, bo ja muszę babci przy...
Lecimy.
Stary, czekaj, nie otwieraj, nie otwieraj, bo ja chłopie zrobiłem cięcie i ja chłopie muszę iść ten.
Dobra, ja też zrobię cięcie. Czekajcie, widzę.
Nie, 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 miesza. O, jesteś, dobra, ja już nagrywam jak coś.
Okej, otwieram dalej.
Luna! Zostaw to! Nie wolno.
Mordo, otwieram dalej.
Chwilę, bo mój pies je.
To nam dropnie.
O, dobra, o... otwieraj.
Kurde, no, małpka.
Luśka, zostaw to! Luna!
Dobra.
Nic tego.
Candy Los Lucky Block.
Chodź, Lusia. Chodź. Luna, chodź. Hop. No hop.
To mi zrobił Los Lucky Block.
Lusia. No hop. Hop. Stary, otwieraj teraz, mam, mam, stary, mam Lusię na, mam, stary, Lusia mi siedzi na nogach, otwieraj teraz.
No i Subaru się wywaliło.
Stary, Lusia, otwieraj Lucky Blokę, póki mam ją na kolanach. Bo ona mi zdupi stąd. Super pies. No, Los Orcalitos. Zostaw to, Lusia. Kurde.
Dwa na raz wala to.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Gówno. Ej, ja tego nie mam chyba w indeksie, nie, nie sprzedawaj tego. I drugie.
Czekaj, bo ja je otworzyłem, nie wiem, tylko nie wyszło.
<laughs> To dawaj, otwieraj, stary, otwieraj. I co, i co, i co, i co, i co? Gówno, oczywiście, że tak.
Kurde, równo.
Dobra, teraz cięcie, prze, przekładamy ten. Robimy cięcie teraz, przekładamy brainroty, znaczy przekładamy jeszcze Lucky Bloczki, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, widzowie, na... przenosimy do ostatniego.
Przenosimy, widzowie, ostatniego Lucky Bloczka. Dobra, dawaj, otwieraj to dalej.
Dobra.
Lecimy od... Od najgorszych, dawaj, od najgorszych. Los Lucky Blocks.
Otwieram to.
Dawaj, od, naj, od najgorszych, od najgorszych, stary, od najgorszych. I co?
Co dokładnie?
Los Kombi!
No skąd?
Los Kombi! Ej, git! Ej, nie ma źle! Jej, Los Kombi! Ej, git jest! Kurde, ale goated!
Ja tu mam chłopie szczęście.
Chłopie, to, to tylko przez to gówno, nie? Przez te, chłopie, y, dino, dinozaurło. Dobra, dawaj. Otwieraj. Gold Lucky Block. Gold Lucky Block. Ty nobie. Dawaj od no, dwa. No, tyle, tyle. A wiesz, że mi stary raz dropło Los Lucky? Znaczy Los six seven?
Wiem.
Dawaj, stary, teraz tego i potem tego.
Kakasito Satellit.
To Tito Satanito idzie. Bardzo.
Satanito. Pokaż mi Satanito. Ale pech, ale pech. Co za niefart. Ho, ho, Los Kombi. Chłopie, przed chwilą nas pozbawili Los Kombi, bo jakiś śmieć mi wszedł na tego, na serwer. Gówno. Się znam tego śmiecia, więc dostanie wpierdziel. Ale mi ukradł, więc no.
A chudy jest tygrys.
Dawaj stary, dawaj stary, no, no dalej, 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 dawaj. Na speedzie, na speedzie. Dawaj te trzy, od razu te trzy. I się obracaj wtedy.
Czekaj, na początek środek.
I chłopie wtedy idziesz, stary, wtedy od razu do tego nuklearo i, i tego Spooky Grande. Gówno. I co tutaj? Gówno. Dawaj. Stary, la, Los Lucky Blocks lawa, dawaj na koniec. Z tych wszystkich.
Czekaj, zdupią z drugiego kąta do góry, bo tutaj mi się delikatnie zacina i teraz będę patrzył.
Okej. Mam lepszy pomysł, tak ci zrobię.
Musimy to trochę, widzowie, przedłużyć.
Jakie gówno. Nie no, nie ma źle. Do maszyny będzie.
Ej, nie no, bo źle.
Do maszyn będzie. Ty, zaś! Co jest? Ale fart.
Ha!
Ale farcik, ty. Już mamy stary dwa do maszyny. No nie, trzy, bo jeszcze Los Kombi. Znaczy nie wiem, czy Los Kombi wdupimy do maszyny. Dupa i stary teraz Los Lucky. Będzie to szybki, szybki odcinek, bo chyba tylko tam siedem minut, czy coś takiego.
Widzowie.
Około, nie wiem.
Nie, musimy to jakby troszkę przedłużyć.
No i tak i tak przecież stary robimy jeszcze giveawaya.
Dobra, jakby co nam wypadło?
Kurde, Los Tung Tung Chipos.
Tum tum titos.
<laughs> Tung tung. Jak tak Sawery mówi, Los Tung Tung Chipos. <laughs> To na koniec, to na koniec!
Pasitos.
To na koniec!
No debilu, ja nie chciałem tego otworzyć.
To to otwórz. <laughs> Chłopcy jest półczerwony.
Szczęście, to za szczęście.
Gówno. Gówno, dokładnie, haha. Dobra. Z tego dropnie dwa gówna, patrz. I patrz teraz, patrz teraz. Trzy gówna. I co dupa.
Jakby to już jest koniec.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Dobra, czekaj stary, czy coś tutaj dropo? Podsumowanko. Los Tortus, Los Tortus, Los Tung Tung Chipos, Carlo, Los Combi piętnaście, Bombonit, Alessio, Gatatito Tacotito, Los Orcalitos, które wezmę sobie za chwilę do indeks, Bombonitos, Carlo, Alessio, Black Hole God, Los Tung Tung Chipos, Black Hole Goat, Los Bombonitos, Los Tung Tung Chitos, y, Chihuahuini Taco Totonini i Los Tung Tung Chipos.
Cipos?
I konkursik do wygrania Nuclearo Siusia, Siusiak Zauro. Ten oto piękny Nuclearo Siusiak Zauro. Wystarczy ino dać subskrypcję, dać łapkę w górę i napisać siusiak w komentarzu i będzie.
Dobrze, na razie widzowie.